Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bladii. My dzisiaj sobie gramy w grę Synergy. Jest to mod do gry Half-Life dwa, który pozwala na grę w trybie kooperacji, ale nie tylko. Znaczy, to jest kooperacja, to jest w głównej mierze kooperacja. Mam tu na myśli, że nie trzeba grać tylko i wyłącznie w mapy związane, kampanię związaną ściśle z Half-Life'em. Gra, mod umożliwia nam granie w trybie kooperacji, przechodzenie Half-Life'a, jak i epizodów w trybie kooperacji, ale jest też bardzo dużo map dodatkowych, nieoficjalnych. Nawet przy samym utwórz serwer, proszę zobaczyć, tu mamy, to jest epizod drugi, to jest epizod pierwszy, mamy też zwykłe Half-Life'a. Już tutaj na samym początku są właśnie, o tutaj na samym początku jest dużo map e, nieoficjalnych, które są e, po prostu dodatkowe i w tym W tym luźnym graniu, ponieważ to będzie luźne granie, właśnie zamierzam się skupić na tych trybach, na tych mapach dodatkowych. Yy, I tak, znalazłem taki fajny serwer, znaczy to jest ogólnie ruski serwer, bo gra już teraz jest mało popularna. Sami zobaczcie, że w nią gra stosunkowo niewiele osób. Yy, w każdym razie jest kilka, jest w sumie jeden, na razie jest jeden taki fajny serwer, to jest w sumie rosyjski serwer, ale tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. Gdyż on się sprawdza, co nie, może, może grać na nim każdy, nie ma za dużego pingu, więc właściwie jest ok. Pokażę wam ideę tego serweru i właśnie na nim prawdopodobnie będę grać, ponieważ na nim jest tak zwana e, sala z różnymi e, mapami. To są wszystkie różnorodne mapy, znaczy wszystkie, to są różnorodne mapy do gry Synergy, e, do wspólnego przechodzenia. No i właśnie wychodzę z taką um, propozycją właściwie, że czemu by nie przejść ich prędzej czy później wszystkich. Um, no i tak zaczynając, zaczynając, tak, tutaj oczywiście są jeszcze inne rzeczy. Mamy tutaj, widzimy Minerva, tu mamy Half-Life'a Episode jeden, tu widzimy nawet epizoda tu, a tu widzimy zwykłego Half-Life'a, gdyż tutaj z tej, z tego trybu też można rozpocząć kampanię Half-Life w trybie kooperacji, aczkolwiek ja tego nie będę przechodził na razie. Half-Life'a w trybie kooperacji kiedyś też nagram z jakąś tam wyznaczoną ekipą, ale to jeszcze daleka do tego droga. Na razie zamierzam się skupić na grze tutaj w te mapy nieoficjalne. No i tak dlatego też wychodzę z taką propozycją tak naprawdę, że ludzie, jeśli ktoś chciałby ze mną zagrać na przykład, to byłoby mi niezmiernie miło. Oczywiście za chwilę podam, jakie są wymagania. To tak, no i oczywiście bym przechodził na tej zasadzie, że każdy odcinek albo kilka odcinków, zależnie od tego, jak długi byłby dany poziom, byłby przeznaczony na jeden taki pokój. Załóżmy, tu jest jedynka, więc to był pierwszy odcinek, tu jest dwójka, to byłby drugi. W sensie przechodziłbym pokoje po kolei.
Taki mam zamiar, to jest, tu widzicie, tu jest siódemka, każdy tutaj z poziomów pokazuje, co jest wymagane. Half-Life dwa epizod jeden i epizod dwa jest wymagane, żeby w to grać, więc jeśli ktoś chciałby ze mną zagrać, potrzebuje Half-Life'a dwójki i epizodów. To czasami jest też napisane, nie zawsze, ale czasami jest też napisane, ile na przykład dana mapa zajmuje, bo ogólnie do każdych tych map, jak się tutaj dołączamy, no to on przy okazji to wiadomo, trzeba to ściągnąć, jakby system musi to ściągnąć, co nie? Więc te mapy troszkę zajmują. Czasami pokazuje, ile to zajmuje. O, nie, teraz cały czas nie pokazuje. Dziwne, kiedyś jak wcześniej to rąbałem, to pokazywało, ile zajmują kolejne, kolejne mapy. Widzę, że teraz nic już nie pokazuje. No nieważne, w każdym razie, może dlatego, że już to mam. Dziwne. Pokazuje nazwę, czasami pokazuje wymagania, ale ile zajmuje dana mapa już nie pokazuje. Dobra, to jest mało istotne, w każdym razie przechodziłbym po kolei. Teraz tak, jeśli ktoś chce ze mną zagrać, to nie ma ogólnie najmniejszego problemu. No ale oczywiście są e, jakby wymagania, ogólnie wymagam tego, ja nie chcę grać z osobami, które mają, e, są na, na przykład, nie wiem, no przed mutacją, to całkowicie odpada, e, nie ma takiej opcji. E, tak samo ym, wolałbym grać z ludźmi, którzy mają dosyć taki dobry mikrofon, znaczy nie tyle dobry, co ogarnięty, co znaczy mikrofon nie buczy, zachowuje się normalnie, ym, nie słychać żadnych szumów, nie słychać echa, to znaczy, że osoba raczej fajnie by była, gdyby miała słuchawki. No jest kilka takich elementów, które, od których wymagam, dlatego ym, zanim kogokolwiek bym do gry z kimkolwiek bym zagrał, no to jednak przeprowadziłbym jakąś taką selekcję, wydaje mi się. No oczywiście wiadomo, że inne osoby też będą mogły dołączyć, tylko że po prostu nie będą się odzywać. No i to jest taki praktycznie zerowy odcinek w tym przypadku z Synergy, gdzie mówię o zamiarze zagrania właśnie w tego game moda. To jest taka luźna propozycja. Więc tutaj się też was, was pytam, co o tym sądzicie, czy to dobry pomysł, czy też głupi, no i czy była, byłyby osoby chętne na zagranie. Dodaję, że jest wymagany Half-Life dwa, epizody. W przeciwnym razie niestety nie będziecie mogli w to zagrać. To jest jednak dodatek, darmowy dodatek do gry Half-Life dwa, więc oczywiście tutaj ta gra jest jak najbardziej wymagana. No, tak więc jeśli ktoś będzie chętny, no, tak więc w następnym odcinku już się zajmiemy pierwszym poziomem. Być może zagram z którymś z moich znajomych, jeśli ktoś jest chętny na grę też, to mm, proszę mówić, tam zgłaszać się. Nie, właśnie jeszcze muszę dodać, nie, zapra- nie że zapraszacie mnie na Steamie, bo jak ktoś mnie zaprasza na Steamie, ja tej osoby nie znam, więc ja Tej osoby po prostu się nie przyjmuje, bo ja nie wiem, nie wiem, kto mnie zaprasza na Steamie. E, jeśli ktoś chce ze mną zagrać, to najlepiej piszcie mi prywatne wiadomości na moim kanale na YouTubie. Wtedy ja się z wami jakoś zgadam na Skype'ie. Zaproszenie na Steamie bardzo niewiele mi mówi. Ja nie wiem, kto to jest, ja ciebie nie znam, ja z tobą nigdy nie rozmawiałem, ja nie zapraszam osób na Steamie, których nie znam, nigdy z nimi nie rozmawiałem, dlatego jeśli chcecie ze mną zagrać, piszcie mi wiadomości prywatne na YouTubie, ja na nie prędzej czy później odpowiem, zgadamy się na Skype'a czy na jakiś inny program, porozmawiamy i wtedy ustalimy, czy ewentualnie będziemy razem nagrywać, co nie. No to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że in- inicjatywa wam się podoba. No i do zobaczenia w pierwszym odcinku. Siema!